Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kolejnym odcinku z mojej kariery. A dzisiaj czeka nas finał Pucharu Króla z Barceloną i finał Ligi Mistrzów z Juventusem. Możemy zdobyć dwa puchary albo zostać z pustymi rękami. Zobaczymy, jak to będzie. No finał marzeń, jeśli chodzi o Puchar Króla, lepiej być nie mogło. Klasyczny mecz. Zobaczymy, kto zwycięży, pewnie zadecyduje forma dnia. Więc co tu dużo mówić, zaczynajmy to arcyważne spotkanie. Jak widzimy, Real Madryt atakuje od samego początku spotkania. Morata jednak traci piłkę. Mascherano ładnie podaje do Sampera. Samper wypuszcza Suareza. Luis Suarez na szczęście nie dochodzi do piłki. Udało mi się go uprzedzić. I będzie rzut rożny dla Barcelony. Grę wznowi Neymar. Neymar podaje na krótko do Messiego. Leo Messi. Messi próbuje tutaj dryblować, zobaczmy, czy mu to wyjdzie. Messi świetnie tutaj kontroluje piłkę, zagrywa do Neymara. Neymar ją traci, ale szybko odzyskuje. Neymar ma szansę, ale świetnie to wyblokował Danilo. Kapitalna interwencja Brazylijczyka. Coś pięknego, jak powstrzymał swojego rodaka. I będzie kolejny rzut rożny dla Barcelony. Znów grę wznowi Neymar. Tym razem centruje na pole karne, nie ma strzału. Jeszcze Brazylijczyk ma szansę na poprawkę. Zobaczmy, co zrobi. Stara się tutaj dryblować. Podaje do środka. Aleix Vidal. Aleix Vidal strzela, ale prosto w moje ręce. Pewnie wyłapuje ten strzał. I mamy kontrę Realu, świetne podanie Kroosa. Morata jest w sytuacji sam na sam z bramkarzem i zdobywa bramkę. jeden do zera dla Realu Madryt na Vicente Calderon. Ależ to kapitalnie wykończył Alvaro Morata. Plus trzeba docenić Toniego Kroosa za wybitne podanie. Zobaczmy, jak wypuścił hiszpańskiego napastnika. A Alvaro Morata w takich sytuacjach po prostu nie pudłuje. Prowadzimy z Barceloną w finale Pucharu Króla jeden do zera. Jak widzimy, Barcelona dąży do wyrównania, tak naprawdę nie mają nic do stracenia. Busquets, świetne zagranie do Neymara. Neymar opanował piłkę. Co teraz zrobi? Podaje do środka. Busquets do Messiego. Leo Messi ma wyborną szansę. Lobuje, ale tuż nad poprzeczką. Mało brakowało i mielibyśmy naprawdę spektakularną bramkę Argentyńczyka, ale na całe szczęście minimalnie chybił. No i Barcelona wznowi grę od rzutu wolnego. Centrować będzie Rakitic, jednak podaje na krótko do Aleixa Vidala. Aleix Vidal do środka, Alba. Jordi Alba podaje do Busquetsa, ten zdobywa przepiękną bramkę. Ależ uderzenie tutaj pomocnika Barcelony. Jego radość nie może dziwić, bo naprawdę było to spektakularne trafienie.
Jeszcze chcę je zobaczyć w powtórce, bo naprawdę bardzo ładnie to uderzył. Tutaj ładnie rozegrany rzut wolny. Podanie w pole karne od Aleixa Vidala do Busquetsa. Ten uderzył z pierwszej piłki bardzo precyzyjnie. Nie na siłę, tylko technicznie. I dało to pozytywne rezultaty dla Barcelony. Mamy remis obecnie w finale Pucharu Króla. jeden do jednego. Jak widzimy, Real szybko chce odpowiedzieć na bramkę Barcelony. Gareth Bale. Podanie do Jamesa. James jeszcze na skrzydło. Centra Danilo na Moratę i dwa do jednego. Alvaro Morata w tym meczu nie zawodzi. A Bravo, jak widzimy, ma wielkie pretensje. Tylko teraz nie wiadomo, czy do sędziego liniowego, czy jednak do swoich obrońców, którzy katastrofalnie kryli. Morata na piątym metrze pozostawał sam. Nikt nie był w stanie go dogonić, dzięki czemu Real Madryt prowadzi w wielkim finale dwa do jednego. I koniec spotkania, zwyciężamy w finale Pucharu Króla dwa do jednego i zdobywamy drugie trofeum w tym sezonie. Jesteśmy już mistrzami Hiszpanii. Teraz mamy Puchar Króla. Jeszcze trzeba zdobyć Ligę Mistrzów. No jak widzimy, wielka radość naszych piłkarzy. Nie ma się co dziwić, naprawdę był to trudny finał. Piękny gol Busquetsa, ale na szczęście u nas niezawodny był Alvaro Morata, który zdobył dwie bramki i pogrążył Barcelonę. Tu widzimy radość całego zespołu. Naprawdę, oby tak samo było po finale Ligi Mistrzów, oby! No i dobra, tutaj jak widzimy będzie ta celebracja chwilę trwała. Puchar odbierze oczywiście Sergio Ramos, nasz kapitan. Zobaczymy, jak będzie wyglądał finał Ligi Mistrzów, bo finał Pucharu Króla tak naprawdę był bardzo ciekawy. No, mało brakowało i mielibyśmy przynajmniej jeszcze jedną spektakularną bramkę, bo Messi bardzo ładnie próbował mnie przelobować, ale minimalnie chybił celu. Gdyby to weszło, mielibyśmy naprawdę gol wysokiej urody. No tutaj Sergio Ramos wznosi puchar do góry i tylko należy się z tego powodu cieszyć, no bo jest to sukces Realu Madryt. W finale mieliśmy najtrudniejszego rywala z możliwych, Barcelonę. Udało nam się ich pokonać i to na pewno mnie cieszy. No tak naprawdę droga do finału nie była łatwa, bo w półfinale bodajże graliśmy z Walencją, czyli wicemistrzem Hiszpanii. No więc naprawdę udało nam się wyeliminować wszystkie najlepsze drużyny po drodze i myślę, że zasłużenie zdobyliśmy ten puchar. No jak widzimy, Sergio Ramos idzie pokazać ten puchar kibicom, bo to jest puchar zdobyty tak naprawdę dla nich. Jak widzimy, cały zespół świętuje i oby nie była to ostatnia celebracja w tym sezonie. No jak widzimy tutaj olbrzymia, naprawdę olbrzymia radość fanów. Oby nie ostatnia w dzisiejszym materiale. Zobaczymy, jak to będzie. Z Juventusem na pewno nie będzie łatwo. Ta drużyna słynie z żelaznej defensywy. Ale jesteśmy w stanie skruszyć tą defensywę, przynajmniej taki jest plan. A teraz oczywiście czas na pamiątkową fotografię.
No i oczywiście koniec spotkania, za chwilę przejdziemy do podsumowania tego meczu. Jeśli chodzi o moje interwencje, to dwie piłki złapałem, jedną bramkę straciłem, ocena meczowa siedem przecinek dwa. No tutaj widzimy powtórki. Jest tutaj pudło Leo Messiego, bardzo ładnie tutaj przyjął piłkę, próbował mnie przelobować. Tak szczerze, gdyby posłał tą piłkę nie tak tuż nade mną, tylko jeszcze po długim słupku, no to naprawdę prawdopodobnie byłby gol, bo to było naprawdę fajne uderzenie. I tutaj gol Busquetsa, chyba ozdoba tego spotkania, kapitalny strzał z pierwszej piłki. Postawił tak naprawdę na precyzję, nie na siłę. To czasem jest nawet ważniejsze, bo trzeba piłką najpierw trafić w bramkę, żeby w ogóle padł gol. Bo niektórzy naprawdę biją na siłę i to się zawsze praktycznie źle kończy, no bo co z tego, że uderzy mocno, jak ta piłka trafia w najwyższą trybunę. Tutaj widzimy statystyki. Mecz dość wyrównany. Obie drużyny miały szansę na zwycięstwo. Jeśli chodzi o oceny piłkarzy, to graczem meczu Alvaro Morata, bohater tego spotkania, strzelec dwóch bramek, dwie moje interwencje, jedna brawo. No na pewno nie był to wybitny mecz bramkarzy, ale bronili solidnie. Przejdźmy dalej. No i tutaj jeszcze potwierdzenie, że zdobyliśmy puchar. No i jesteśmy już po pierwszym spotkaniu. Jeszcze jeden mecz nas czeka oczywiście w tym materiale. Najlepszym piłkarzem turnieju został Caicedo z Espanyolu, co mnie szczerze dziwi, bo nie spodziewałbym się, że akurat ten piłkarz może dostać ten tytuł, bo jednak Espanyol no nic nie zwojował tak naprawdę w Pucharze Hiszpanii. Dziwię się akurat temu wyróżnieniu, ale był królem strzelców wraz z Griezmannem i Bakambu. Najwięcej asyst miał Neymar, Santos i Vitolo. Najwięcej czystych kont miałem ja, drugie miejsce Alves, trzecie Asenjo. A żółte kartki no, w dużej ilości były, czerwone na szczęście w mniejszej, czyli nie było wielu brutalnych fauli. No bo jednak to nie jest fajne, jeśli w piłce nożnej występują brutalne faule, bo to się może naprawdę dla kogoś źle skończyć. Czasem jeden nieodpowiedzialny wślizg może zakończyć czyjąś karierę. No a wiadomo, lepiej, żeby się kariera kończyła przez wiek, a nie przez kontuzję. No tutaj oczywiście jeszcze trening przed meczem z Juventusem. Tak jak wcześniej mówiłem, nie będzie łatwo. Tutaj również, tak jak w meczu z Barceloną, zadecyduje forma dnia. Obstawiam, że tak naprawdę w finale będzie różnica jednej bramki, bo to są tak wyrównane drużyny, że nie da się raczej obstawić, żeby tu była różnica, nie wiem, dwóch, trzech bramek. Tutaj takiej aż różnicy klas nie będzie. Overall mi urósł dziewięćdziesiąt pięć, co mnie na pewno cieszy. To jest dobry prognostyk przed nadchodzącym meczem. No oczywiście z wyższym overallem dużo łatwiej się broni, więc na pewno to nie zaszkodzi. No i co tu dużo mówić. Przygotujmy się do najważniejszego meczu w sezonie. Gramy o zwycięstwo w Lidze Mistrzów. Oby nam się udało wygrać. Zaczynajmy to widowisko!
Jak widzimy, Real Madryt od samego początku chce atakować. Casemiro, Ronaldo, świetne podanie tutaj do Garetha Bale'a. Gareth Bale zdobywa bramkę. Strzał po krótkim rogu. Tutaj ewidentnie bramkarz zawinił. Ależ to Bale dobrze rozpoczyna dla Realu Madryt. Chyba w bramce Juventusu jest Neto, bo to na pewno nie jest Gigi Buffon, bo on by takiego czegoś nie przepuścił. Tutaj Bale uderzył po krótkim rogu. No tak, bramkarz zdecydowanie lepiej powinien się zachować. Jeśli stoisz przy krótkim słupku, to nie możesz wpuścić bramki. Prowadzimy z Juventusem w finale Ligi Mistrzów. jeden do zera. Jak widzimy, Juve dąży do wyrównania, tak naprawdę muszą odrabiać straty. Świetne podanie do środka, Higuain, Pjanic, Miralem Pjanic, podanie do Higuaina, Gonzalo Higuain strzela, ale udaje mi się wyłapać ten strzał. Na szczęście był bardzo anemiczny. I żółta kartka dla Llorente i będzie rzut wolny dla Juventusu. Grę wznowi Paulo Dybala. Albo Sahin, zobaczymy, który uderzy. Jednak strzela Dybala, ale prosto w moje ręce. Nawet nie musiałem się ruszać, żeby wyłapać ten strzał. dziesięć minut do końca, czy Juventus odrobi straty? Coman, Higuain, Gonzalo Higuain do boku, Sturaro. Kapitalne podanie do Leminy, Lemina jednak przegrywa pojedynek biegowy ze mną, a jeszcze muszę wybić tą piłkę na aut, żeby nie ryzykować jakiejś głupio straconej bramki. Ładnie tutaj wygrywa Juventus walkę o piłkę w środku pola. Sturaro, Coman. Kingsley Coman zagrywa w pole karne, ale na szczęście udaje mi się uprzedzić Otamendiego i ta piłka jest w moich rękach. Praktycznie już chyba ostatnia akcja meczu. Grę wznowi Jose Maria Jimenez. Centra pod pole karne. Kroos walczy o piłkę, udaje mu się wybić. Sturaro mają jeszcze. Sturaro, Dybala. Paulo Dybala do Leminy, Lemina, Dybala. Dobra zespołowa akcja Juventusu, zagranie w pole karne. Zaza uderza! Ale ten strzał nie mógł żadnego bramkarza na świecie zaskoczyć i prawdopodobnie wygramy już ten mecz. I koniec spotkania, zwyciężamy w tym wielkim finale jeden do zera i wygrywamy rozgrywki Ligi Mistrzów. Potrójna korona dla Realu Madryt. Mistrzowie Hiszpanii, zdobywcy Pucharu Króla oraz zwycięzcy Ligi Mistrzów. Coś pięknego, po prostu coś pięknego. Historia tworzy się na naszych oczach. Chociaż trzeba sobie jasno powiedzieć, że ten gol w finale to było pewnego, pewne kuriozum, no bo jakim cudem Bale zdobył bramkę, to ja do teraz nie wiem. Bo bramkarz nie dość, że stał przy krótkim rogu, próbował tam jeszcze interweniować, zostawił jeszcze jakąś dziwnym trafem lukę. No nie wiem, co on zrobił tak naprawdę. Juventus może tylko żałować, że na bramce nie było Buffona, który już prawdopodobnie w tej karierze po prostu zakończył przygodę z piłką. Oczywiście puchar za moment wzniesie Sergio Ramos. Najlepszy sk- możliwy skład wystąpił w finale i to się opłaciło.
Jest to wielki sukces Realu Madryt. Taki sezon nie zdarza się często, więc trzeba to jeszcze bardziej celebrować. No i Sergio Ramos wznosi puchar do góry za zwycięstwo w rozgrywkach Ligi Mistrzów. Tak jest. No tak naprawdę wszystko, co chciałem w Realu Madryt, już osiągnąłem. Zostały mi jeszcze do rozegrania Mistrzostwa Świata, a po tym prawdopodobnie już zakończę tą karierę, bo nie lubię, jak coś za długo trwa. Też nie ma co ciągnąć na siłę tej kariery, już prawdopodobnie nawet nie miałbym tutaj co zdobywać. No, więc dlatego wolę rozpocząć coś nowego już na kanale oczywiście. Ankieta już się pojawiła w sobotę, więc już dawno temu, czyli wczoraj, no. Też tak można, no bardzo dawno temu po prostu. No oczywiście wyniki pojawią się w poniedziałek. Jakby ktoś nie wiedział, że jest ankieta, no to sobie zajrzyjcie i zachęcam oczywiście do głosowania, bo jak ktoś nie głosuje, to po prostu inni za was podejmą decyzję. A tutaj jak widzimy, nasi kibice celebrują to zwycięstwo. Wielka chwila dla Real Madryt. Po prostu wielka. No i oczywiście na koniec, jak zwykle, czas na pamiątkową fotografię. To już jest po prostu klasyka gatunku. No i koniec spotkania. Za moment zobaczymy, ile tam miałem interwencji i tych innych rzeczy. No i tutaj powtórka bramki Bale'a. Cztery piłki złapane, jedna sparowana. Ocena meczowa siedem przecinek cztery. Dość dużo interwencji, ale była tylko tak naprawdę jedna trudna. Tutaj strzał Gonzalo Higuaina po ziemi, no ale mógł uderzyć zdecydowanie lepiej. Był w sytuacji sam na sam z bramkarzem. No i uderzył tak naprawdę prosto w moje ręce. Było to bardzo lekkie uderzenie, które udało mi się wyłapać. Czy będzie coś tutaj jeszcze? Wątpię. No nie ma żadnej mojej interwencji. Tam jeszcze tylko były interwencje neto. Jak widzimy, Real Madryt dominował i moim zdaniem w pełni zasłużenie wygrał to spotkanie. Jeśli chodzi o oceny piłkarzy, to graczem meczu Cristiano Ronaldo, asysta przy bramce Bale'a. Pięć moich interwencji, pięć neto, niby dużo neto wybronił, ale jednak przy bramce mógł zachować się zdecydowanie lepiej. Przejdźmy dalej i oczywiście zobaczmy potwierdzenie, że jesteśmy zwycięzcami Ligi Mistrzów. No i jesteśmy już po drugim spotkaniu, ostatnim tak naprawdę w tej karierze w barwach Real Madryt. Cieszę się, że udało się wygrać. Najlepszym piłkarzem Champions League został Cristiano Ronaldo. Czy zasłużone wyróżnienie? Ja tam się z tymi wyróżnieniami w FIFA najczęściej nie zgadzam, ale może tym razem było jak, w jakikolwiek sposób zasłużone. Przynajmniej dostał piłkarz ze zwycięskiego klubu, a nie jakiś z klubu, który odpadł, nie wiem, w jednej ósmej Ligi Mistrzów. Najlepszym strzelcem w Lidze Mistrzów został Higuain, drugie miejsce Ronaldo, a między innymi Hazard, najwięcej asyst Ronaldo, więc chyba ten tytuł ma zasłużony. Jeśli chodzi o czyste konta, to ja miałem najwięcej, drugie miejsce Zoet, trzecie Courtois. No a żółte i czerwone kartki to wiadomo formalność, ale Marchisio miał najwięcej żółtych, a Kolasinac czerwonych.
Tutaj jeszcze możemy zobaczyć moją karierę. No jak widzicie, udało mi się w stu czterech meczach zachować sześćdziesiąt sześć razy czyste konto, a w tym sezonie w sześćdziesięciu spotkaniach trzydzieści sześć razy. Niezła statystyka, ale mogła być zdecydowanie lepsza. No ale jednak teraz gram na tych modyfikacjach. W karierze Bartłomiejem Drągowskim oczywiście dużo więcej razy zachowywałem czyste konto, no ale tam były podstawowe ustawienia z FIFA, no i nie oszukujmy się, wtedy było bardzo mało strzałów i ciężko było wpuścić bramkę, skoro tak naprawdę rywale nie próbowali nawet atakować. No tutaj jak widzicie w następnym materiale zagramy aż trzy spotkania z Anglią, Rosją i Kolumbią. A oczywiście na koniec jeszcze po każdym sezonie pokazuję wam wyniki w innych ligach. Jeśli to kogoś nie interesuje, no to po prostu już w tym momencie może wyłączyć odcinek, bo już nic wielkiego tutaj się nie stanie, ale to zawsze warto sobie zobaczyć, no bo jednak jest to w miarę fajne, przejrzyste. Czasem warto po prostu spojrzeć na takie coś, jak to się ułożyło w innych ligach. Najczęściej nie ma wielkich niespodzianek, najczęściej zwyciężają jednak faworyci, ale od czasu do czasu występuje jakiś taki niespodziewany wynik, co jest wiadomo bardzo fajne. Tutaj jak widzimy Anderlecht mistrzem Belgii między innymi, Teodorczyk może się cieszyć z kolejnego tytułu. No tutaj oczywiście rozgrywki w Ameryce Południowej jeszcze trwają. Danii klasycznie zwycięża Kopenhaga, we Francji P S G. W rzeczywistości przegrywają, ale jak widzimy w FIFA mają za mocną kadrę, by ktoś był w stanie ich zdetronizować. No w Hiszpanii oczywiście zwyciężył Real Madryt. Jeśli chodzi o rozgrywki Sekunda, to awansowała Saragossa, Almeria, no i tam będą oczywiście jeszcze baraże. W Holandii zwycięża Ajax Amsterdam, dość znaczna przewaga nad Feyenoordem. W Irlandii Shamrock Rovers, no niezły wynik na pewno tej drużyny. No tutaj rozgrywki w Japonii trwają, tak samo jak w Kolumbii. Korea Południowa jeszcze rozgrywa swoje spotkania, raczej Liga Korei Południowej. Podobnie jest w Meksyku. No klasycznie w Bundeslidze zwycięża Bayern Monachium, dość nisko Borussia, bo dopiero siódme miejsce. W Norwegii triumf Rosenborga, klasyk, po prostu klasyk. W Polsce mistrzem został Lech Poznań, dość znaczna przewaga nad Legią Warszawa. W Portugalii zwycięstwo Benfiki. W Rosji C S K A Moskwa, tylko jeden punkt przewagi nad Zenitem. No na pewno klub z Petersburga może być lekko zdenerwowany, bo jednak nikt nie lubi przegrywać jednym punktem. No w Szkocji Celtic zwycięża, ale miał tylko pięć punktów przewagi nad Rangersami, co jak na Ligę Szkocką jest tak naprawdę niemożliwe, bo tam Celtic to ma po dwadzieścia punktów przewagi najczęściej. Tutaj zwycięstwo w Szwecji Malmö, w Turcji Galatasaray. Za moment zobaczymy, czy we Włoszech tak jest klasyka gatunku Juventus Turyn na czele, drugie miejsce Roma, trzecie Napoli.
No do Serie B wygrały, wygrało Napol, Empoli, przepraszam oczywiście. No więc klub Łukasza Skorupskiego wraca do włoskiej ekstraklasy. Czy tam no włoskiej Serie A, powiedzmy w tej sytuacji. Bo ekstraklasa tak naprawdę jest tylko jedna. Nasza polska ekstraklasa to jest po prostu poziom światowy. Takich meczów nigdzie się nie zobaczy i takich pudeł, jak niekiedy nasi piłkarze potrafią zaprezentować, chociaż oczywiście Liga Australijska ma też swoich godnych przedstawicieli, bo tamto piłkarze też potrafią wyczyniać takie magiczne rzeczy, że tego człowiek by nie umiał zrobić jakby chciał, a oni to potrafią tak, no, po prostu wykonać. Bo naprawdę jak człowiek sobie kiedyś, kiedyś tam widziałem jakąś kompilację z Ligi Australijskiej dziwnych strzałów, no to powiem wam, że potrafią przestrzelić w niewyjaśnionych sytuacjach, no chyba że tam są wysokie kursy na jakąś drużynę, żeby wygrała, no to może to z tego wynika, kto wie. No i tutaj oczywiście już będę symulował treningi, bo nie ma sensu ich wykonywać. Już i tak raczej swojego overalla nie podniosę. No a nie chcę na to tracić czasu. Zbliżają się wielkimi krokami Mistrzostwa Świata. Mam nadzieję, że uda się tam coś osiągnąć. No bo tak naprawdę mamy mocną pakę i jedziemy tam powalczyć o strefę medalową. Mam nadzieję, że się uda. Tutaj oczywiście powołanie do reprezentacji nie tylko Polski, tylko ogólnie z Realu Madryt. Jak widzimy Alderweireld, Kroos, Marcelo, Casemiro, Danilo, James Rodriguez. No kilku piłkarzy oczywiście na mundialu zabraknie, bo nie wszystkie wielkie drużyny awansowały na ten turniej. Więc jak coś ludziska, już wam bardzo dziękuję za ten materiał. No i oczywiście zapraszam was na następny. Trzymajcie się!